Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i witam was na kanale Lisek FIFA. Wszyscy w strachu, dlaczego? No bo dzisiaj potężne paczki z kartami Team of the Season wjeżdżają na kanał. Ła! Dlatego też na samym początku zostaw łapeczkę do góry. Teraz um- umawiamy się, że patrzcie to. Wchodzimy do y, tutaj pa y, patchingu, do store, store. Mamy tutaj fajne rzeczy. Mamy, ja otwieram pika, czy tam Loana shift, Shape Shiftera, a wy klikacie łapeczkę do góry. trzy, dwa, jeden, ła! Okej, no to super, nice. Let's go, nice. Ten S T Justy miał w ogóle S C B K chyba, nie? To też niezła karta. No dobra, widzowie, e, pisaliście, w sensie rozmawialiśmy nad... O, nice, walkout. Walkout, let's go, my boys! E, rozmawialiśmy na temat tego, zapytałem was w poprzednim odcinku, czy we wczorajszym odcinku, czy robić te paczki z totsami. No i zrobiliśmy. Łapeczki do góry się zgadzały, wszystko się zgadza, więc widzowie, dzisiaj też się ma wszystko zgadzać. Ogromna moja prośba. I no pik z ikoną wjedzie jutro. Pik z ikoną wjedzie sobie jutro, taki mam plan. W sensie ikoną, matko jedyna, z pik z tocem wjedzie sobie jutro, czyli w niedzielę. A FIFA tutaj się bawi, że tak powiem, sama w sobie, ale to nic dziwnego. Więc pik z Totsem dziewięćdziesiąt trzy plus wjedzie sobie w niedzielę i no temat jest taki, czy chcecie, żebyśmy zrobili tego pika z ikoną właśnie. Więc dajcie znać w komentarzu, czy robimy pika z ikoną, bo jeszcze go mogę zrobić i to jest bardzo ważne, żebyście dzisiaj szybko odpowiedzieli na to pytanie, w sensie dali znać, no bo dzisiaj tak naprawdę ostatni dzień, sobota, bo w niedzielę o dziewiętnastej już ten pik znika. Powinienem mieć coinsy, mieć możliwość, bo jak sobie zaraz zobaczycie, to tego Totsa dziewięćdziesiąt trzy plus zrobiliśmy za darmożki, tam jest mnóstwo kart, no bo mamy chociażby tego Van Dijk'a, którego sobie możemy przepalić, mamy Berardiego, mamy mnóstwo tam innych kart, których, z którymi można się pobawić. Ja nie wiem, czy nie szybciej będzie zresetować po prostu FIFA. Jestem zażenowany, można tak powiedzieć, widzowie, że za, no, no jestem za, zażenowany. No jest, jestem zażenowany i mogę to powiedzieć, ja to mówię. Updating items. No trochę te itemsy... Itemsy się aktualizują. O, czy FIFA teraz się ogarnęła? O. Dziękuję. Nice. Thank you so much. Thank you so much. No i widzowie, zanim przejdziemy do tej naszej paczki z F X osiemdziesiąt trzy plus, no i w ogóle z tocami, to mamy też oczywiście kilka paczuszek. Gold Pack. Na początku standardowo preview pack. Zawsze jest szansa, że coś tam poleci. Jak potrafialiście coś już z tych nowych kart Shapeshifter, to dajcie też znać w komentarzu. No bo troszkę tych kart ciekawych jest. Jest Eden Hazard, jest też yy, Atal. To jest chyba, tak szczerze, to Atal chyba wygląda najciekawiej. Choć przy aktualnym natłoku tych kart na, na środku pola, No to ten Atal, wiecie, taki no potrzebny, niepotrzebny. No jest, teraz naprawdę jest mnóstwo tych kart, które po prostu mogą sobie e, wjechać gdziekolwiek chcą. Jest Mukiele w ogóle. Jest Mukiele i ten Mukiele, powiem wam szczerze, że może tutaj wzbudzić troszeczkę lęku wśród, mojej, mo, wśród mojego składu. No bo takie Mukiele w połączeniu z Schürrle albo Mukiele, tak sobie myślę, że Mukiele z Davisem nawet by mógł być. Muk- albo Mukiele do tego Kimpembe, ale też z tym Kimpembe to wiecie, jak to jest. No to wiecie, jak to jest, jest też szóste. Ten Davis też na napastniku. Kurza twarz. Messi w ogóle kosztuje siedem trzysta. No nieźle, ciekawy jestem, czy ktokolwiek go kupi. I też jestem ciekawy, czy ktokolwiek go trafi. No bo trafić tego Messiego to byłby no giga win. Giga win, giga win, giga win. No i Son. No w sumie mamy Son, no mamy, to mamy. To Son za cztery i pół miliona. No myślę, że te ceny są znowu prze... No przewartościowane potężnie, nie? Tak, tak mi się wydaje, że to są ceny znowu totalnie, ale to totalnie przewartościowane i pewnie za chwilę one dosyć mocno spadną. Ten Hazard wygląda przegenialnie. No i jeszcze faj-, fajnie, bardzo fajnie, że pododawali te yy, skill movesy. Że taki Hazard ma pięć skill movesów i to chyba cieszy najmocniej. Paczka osiemdziesiąt pięć plus za darmożkę, bo dostaliście wszyscy chyba, ja też dostałem i na głównym koncie i tutaj. Walkout jest, spoko. Dzisiaj widzowie woda z cytrynką, a w zasadzie tej wody nie ma. O. I to jest, no, dobra, bo to jest dziesięć tysięcy, czy tam nawet może więcej przy tym piku. Więc teraz chodźcie ze mną, widzowie, i pójdziemy do naszego, nie tu, jeszcze nie tu, bo to trze-, trzeba też dzisiaj zrobić, żebyście jutro mogli sobie to zobaczyć. E, więc to, no nie tu, co ty robisz? Lisandro Lopez, what are you doing, my boy? What are you doing? F X Tots Upgrade, let's go. Aha, ty, ja to miałem gotowe, widzowie, i ja nie wiem, kto tu był. Dobra, nie on. O, Insigne może być, mało ważne w sumie, ale ja, bo ja chcę przepalić Hummelsa. Dzięki temu, e, przepalając Hummelsa, zaoszczędzimy sobie pieniądze na tamtym Hummelsie, nie? Myślę, no taka Januszerka, jak można, to dlaczego by tego nie zrobić, nie? Szczególnie, że są takie możliwości. Yeah, baby! Yeah, I want przepalić this skład. I moi drodzy, no, yy, lecimy z tematem. W ogóle pamiętajcie, taki mały y, dla was apel. Pamiętajcie, widzowie, że FUT Champions jest teraz do poniedziałku, czyli wracamy ze starą, y, Starą, ze starym terminowością, ze starą terminowością FUT Champions, więc FUT Champions jest do poniedziałku, czyli do poniedziałek dziewiąta zero zero, czyli macie piątek, sobota, niedziela. Nie zapomnijcie, no bo szkoda będzie. Widzowie, chcieliście paczki z totsami, więc paczki z totsami są, ale najważniejsze jest to, żebyście wy zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem i napisali komentarz, nawet jakikolwiek napiszcie. I pamiętajcie też, żeby subskrybować ten kanał. Subskrybujcie kanał, to wtedy, widzowie, lecimy dur, jadymy po dziesięć tysięcy. Chciałbym, żeby do FIFA dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy zrobić dziesięć tysięcy na tym kanale subskrypcji, więc będę was w każdym odcinku zachęcał, żeby subskrypcję wcisnąć na kanale Lisek FIFA. Let's go, my boys, let's go! Pick number, pick, paczka, paczka, paczka. Trzymam kciuki. Dobra narodowość, please. No, fatalna narodowość. Jest Savic, matko jedyna, holy shit. No źle, no, no jest po prostu źle. Dobra, szkoda. Szkoda jest mi tego, widzowie, no tego Savicza mojego zostawić tutaj. Więc przepalimy sobie to na pierwszy skład. W sensie to jest dobry foder, bo z ciekawości na Futbinie to S B C kosztuje e, T O T S F X Upgrade. Gdzie to jest? W ogóle tego nie ma na Futbinie? Czy co jest? Ile kosztuje ta paczka, mnie ciekawi. Ten dziewięćdziesiąt trzy plus kosztuje sto trzydzieści tysięcy, ale on jest potężnie droższy, dużo droższy. Tylko, wiecie co jest najgorsze? Że no nie ma tego na, na Futbinie. Ale podejrzewam, że to nie kosztuje zbyt wiele, nie? Eee, nie kosztuje zbyt wiele. A taki Savic, żeby za niego Milinkowicz, Savic, no to stówkę, osiemdziesiąt tysięcy. Więc i tak jesteśmy chyba do przodu na tej paczce, ale w ogóle jestem zdania, że te paczki... Yy, spójrzcie tutaj, mamy paczkę zwykłym totsem z tego F X-a, czyli z top, top pięć League. Mamy kartę o overallu dziewięćdziesiąt cztery. I na głównym koncie, kiedy to robiłem, trafiałem też karty same dziewięć sześć, dziewięć cztery, dziewięć trzy. I jak otworzyliśmy tamtą paczkę z F X-em dziewięćdziesiąt trzy plus, to trafiliśmy kartę dziewięćdziesiąt trzy, więc ciekawy jestem, jak będzie tutaj. Eee, ale dobra, no lecimy. Pierw musimy przepalić tego Sawicza, Milinkowicza, Sawicza, żeby tutaj się nie zmarnował, no bo szkoda trochę dziewięćdziesiąt cztery overale, ja nie pamiętam, jak tam mam z odzyskiwaniem. Pewnie mam dużo odzyskiwania, no ale jak mogę to już przepalić i, i tak będzie, musimy to przepalić na tym odcinku, no to po prostu zróbmy to i będziemy mieć z głowy, a i tak to drugie S B C musimy machnąć. Fajnie, że to jest podzielone na dwa, bo dzięki temu właśnie możemy sobie wykorzystać taką sytuację, jaka się nam przydarzyła, widzowie. Powinniśmy spokojnie to zrobić. osiem siedem.
Okej, myślę, że jedna karta i będzie git. Jednak nie, okej. Czyli nie tak łatwo, jakby się mogło wydawać. Nie tak łatwo. Nie tak łatwo. Mówi się, widzowie, że FIFA to taka łatwa gra i przyjemna. A nie do końca, nie do końca. Więc dobra, to musimy tutaj kogoś wrzucić z wyższym overallem. Eee, taki Money. Money, Fofana. Fofana spoko karta, ale też już, no niestety. O, i pięknie, dobra. Możemy coś przyjanuszować? Możemy, why not, my boys. osiem cztery. No już nie. Dobra. Mamy osiem osiem, przepalamy. Ja. No i fajnie, bo Savic też zostaje. Czyli tego pika w zasadzie też za darmo zrobimy. Fajnie, że zachowaliśmy sobie ten fodder, tak bezpiecznie jest dosyć. O. Savic wraca do naszego zespołu. No i widzowie, lecimy z tematem. Teraz Rare Electrum Players Pack. Myślę, że dzisiaj nie będzie żadnego meczu na odcinku, bo nie ma co też na siłę tych eliminacji grać. Ja te eliminacje zagram, nagram, zagram poza odcinkiem. Po prostu zaczniemy już FUT Champions od kolejnego odcinka. Mm, F X Tots Player Pack, let's go. Ja się tutaj może tak ustawię, żeby się móc zacząć cieszyć z tej paczki. Jazda, dobra narodowość. Dobra narodowość, bo to już przedłuża emocje. Niemcy, nie, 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 nie. Fatalnie. No, fatalnie. Fan fatal, my boys. Fan fatal, Schlotterbeck. No i jak, jak się cieszyłem z tego, że mieliśmy fajne paczki na głównym koncie i tam były same dziewięćdziesiąt trzy plus, tak tutaj no widać, że te dziewięćdziesiąt trzy plus w jakiś sposób ma sens, no bo nie z każdej paczki leci. Widzowie, czas od, y, od, odsłońmy sobie to po prostu, tą paczkę, bo ona kosztuje sto trzydzieści tysięcy. Odsłońmy ją sobie. Jak tu będzie bramkarz, no nie chcę, po prostu nie chcę bramkarza. Może być bramkarz i to jest najgorsze. Mam taki ciek-, mam taką ciekawą, ciekawy obrazek i zobaczymy, czy to będzie dzwon Zygmunta. Dobra, nie ma bramkarza, już jest win. Giga win. Physical osiem osiem. Defending siedemdziesiąt sześć. W sensie to nie jest S O raczej. Ale Dribbling dziewięćdziesiąt pięć, ale to... Kurde, nie wiem, co to może być. Passing dziewięćdziesiąt osiem. Shooting dziewięćdziesiąt dwa. Pace osiem osiem. To nie będzie Paqueta przypadkiem? Kevin De Bruyne! Kevin De Bruyne! dziewięć sześć! Ja! trzysta... Nie. trzysta tysięcy.
Crazy, crazy my boys. No i teraz zagadka do was, widzowie. Teraz, widzowie, do, do was największa zagadka tak naprawdę w tym odcinku. I tu nie ma co gadać, nawet głupot. Wy będziecie, widzowie, mieli za zadanie y, złożyć ten skład, skład Selecta, byki, żeby De Bruyne i Paqueta byli w zespole. Challenge. Challenge, widzowie. Możemy się umówić, że jakąś nagrodę wymyślę. Dla osoby, która złoży najlepszy skład. Jest ten... Nie wiem, czy ten Ruben Dias w tej sytuacji jakoś tutaj nie pomoże, nie? Też mamy tego Sona. No, duet... Szczerze, duet yy, Paqueta... Paqueta... Yy, Paqueta, Paqueta, De Bruyne. No może być potężny w środku. Tylko nie wiem, co z tym Mateosem w takiej sytuacji. To jest no komedia. Ale to, widzowie, wy musicie mi pomóc. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego szalonego odcinka. Widzimy się już jutro w no jeszcze potężniejszym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.